Siemano widzowie, ja jestem Doksemix i dzisiaj wbijamy na postaci nie jakieś tam marne dwadzieścia, nie, dwudziestą rangę, ani jakąś piętnastą, tylko dwudziestą piątą. To zostańcie do końca, żebyście wiedzieli, jak to zdobyłem, albo jak zdobędę akurat. W ogóle na Edgarze będę to próbował robić, dlatego, bo mam na nim najwięcej pucharków. No i co, wbijamy te siedemset puszek. Jestem przygotowany w ogóle. Niestety mam tylko na nim ósmą moc, więc będzie problem, ale mam na nim chociaż to, hardcore, tak się to nazywa. I mam jeszcze ten, dziesięć szybszej super doładowanie. Czyli, że będzie mi się super atak ładował dziesięć procent szybciej. Więc fajnie, mega O P. No co, idziemy na solówę. Na trójki chyba nie będę grał, bo tam też nie, tym Edgarem nie będzie może za łatwo. Ale no pewnie może mi się uda wbić te dwadzieścia cztery, nie, dwudziestą czwartą rangę. Przepraszam, że się mylę. No, czasem tak mam. No to wyobraźcie sobie, wbijam siedemset pucharków i ten liczba pozostałych zadymiarzy jest dziesięć i właśnie ja jestem właśnie tym pierwszym, tą pierwszą osobą, która właśnie ginie i tracę właśnie na oko dziewięć osiem pucharków. No właśnie, to, to nie byłoby za fajne. W ogóle trudne to jest już ten wbijanie większej rangi, pucharków tych większych. Dlatego, bo coraz więcej ich tracisz. Na przykład jakbyś miał y, tysiąc pięćset pucharków, to nie opłaca już ci się grać na postaci, bo można stracić nawet... Ja słyszałem, że można nawet trzynaście pucharków stracić, to więcej niż ten, więcej za przegraną niż za wygraną. No to nie za fajnie. Ogólnie i tak mega dużo się traci z tego Edgara. W ogóle jed-, pierwsza osoba została pokonana. O, już dwie. To mi się podoba. Ale mi się tam wydawało przed chwilą, że tam ktoś jest w tych krzakach. Mam ultę na wszelki wypadek. To co? Lecimy tam. Dobra, na szczęście nikogo nie ma. Bo jak tam byłby jakiś... Oho! Ale, ale mnie zaskoczył. Kurczę. Oho. Dobra, już mamy sześć zadymiarzy, czyli jak... Dobra, pięć. Aha, tam Miko z jedenastoma cubami. To powodzenia. Na pierwszym miejscu. To jest duża szansa, że będzie ten. Dobra, trzecia. Trzech zadymiarzy. I tak puchać. Nie no, nie dam rady pewnie. Zdając życie. No, niestety nie dałem rady. Ale następnym razem postaram się dać radę i mamy sześćset osiemdziesiąt sześć puch-, pucharków. Jakiś Hey M Expre, Express. Zapraszam mnie, ale no niestety na tych zawodach nie mogę tego przyjąć niestety.
Ale ogólnie dobra, może, mogę go zaprosić już ak- akurat. Dobra, mamy go w drużynie. I wbijam z nim y, siedemset pucharków. No git będzie w sumie, git będzie te siedemset puszek. Ale to jest, y, trudno to wbijać puszki, bo y, tyle przegrywałem w ogóle. Nawet miałem siedemset puszek, ale no tak się stało, tyle przegrałem, nawet pięćdziesiąt razy. Na, nie, czterdzieści pięć razy nawet przegrałem, prawie pięćdziesiąt, to jest mega ten. Nie chodzi o to, że pięćdziesiąt razy przegrałem, się pomyliłem trochę y, z tymi przegranami, y, ten, z tymi przegranymi, tylko chodzi mi o to, że jakbym właśnie ten, chyba z pięć razy przegrałem i takie czterdzieści pięć puszek straciłem, więc to jest mega dużo. Dobra, już mam y, super atak, czyli ulta. I jest dobrze w sumie, bo jak teraz y, ja z moim ziomkiem właśnie zginiemy, no to i tak nic nie stracimy. Bo za trzecie miejsce akurat dostaje się z zero pucharków. Dobra. I muszę tego Dyna. Dynamike'a. Ty, dawajcie tą szelkę. Nie, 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 nie. Ty, pokonaliśmy tą szelkę, ale Dynamike chyba mnie dokończy, a jednak nie. Ta Bibi. No nie, mój friend. Ale ten Dynamike zepsuł. W sumie to dobrze, że zepsuł. Ale ten Colt już nie może zepsuć. Bo jak on zepsuje, to będzie piękne. On ma czternaście cubów. Ja wątpię, że wygramy. A ja wątpię, że chociaż nawet będzie. Ja mam pomysł, widzowie. Ja mam duży pomysł. Ja, żeby... Ma on mnie se goni, to ja zrobię takie coś. Nie, ja myślałem, że ja tutaj tam doskoczę. Ale dobra. Dobra, dobra. Dwie drużyny. Czyli zarobi tak pucharki z tego. Ale i to jest nierealne, żebyśmy to wygrali. Jeszcze szelka na blisko była. Jeszcze tam był ten ziomek o nazwie Colt. No i mamy. I widzowie, i mamy pięć pucharków zabrakło nam. I jak teraz będziemy mieć ten, już będziemy mieć te, jak to się nazywa, tą jedną drużynę, którą będziemy walczyć, to mam siedemset pucharków, swoje pierwsze siedemset pucharków. No i się z tego bardzo cieszę. W ogóle pozdrawiam Karixa. Karix sto dziewięćdziesiąt, pozdrawiam cię. No to w ogóle wbijajcie na kanał Karix sto dziewięćdziesiąt. sto dziewięćdziesiąt? No bo dobrze powiedziałem. Karix sto dziewięćdziesiąt. Wbijajcie na jego kanał. Fajne filmy nagrywa. Właśnie ma prawie ten tysiąc subów. pięć subów mu zabrakło do tysiąca. Więc jak chcecie, możecie zasubować. Ja, ja wam nie rozkazuję, tylko jak chcecie, możecie dać suba, a moja teamerka przegrała. Nie no, nie przegrała, ale no dedeła. Więc problem będzie taki, że I dobra, tam jest Bo z kim? Bo ja, dobra, tam chyba jest Gene zły. To nie jest za dobry Gene. Bo nawet dobra, to jest Gene. Z fajnym ten. O nie. Przed chwilą mi ścinało. Nie ścinało, tylko miałem ten najgorszy znaczek. Ten, że przed chwilą miałem taki słaby internet. Dobra, tam jest Bo. No jeszcze żadna drużyna nie dednęła. A szkoda właśnie. Bo jak teraz przegram, to tracę osiem pucharków, a jak teraz drugie miejsce albo wygram. I co on robi? Przepraszam, że ten, nie powiedziałem całego zdania. Chodziło mi jak ten. Jak nie będę miał drugiego albo pierwszego miejsca, no to nie zdobędę tego, a jak będę miał, no to zdobędę. Dobra, już nie ma pierwszej tej drużyny. W ogóle ten hit, ten Bo, jak widzieliście jego nazwę, to on deadnął, a tu ten Dynamike, dobra, ja wieję, ja wieję. Ja może będę się chował w krzakach, może najlepszy sposób to będzie. Ale nie, no tylko jeden team. Najgorsze jest to, że strefa jest tak blisko, a my to chyba w tej chwili przegrywamy. Nie, widzowie, dajcie mi lajka na pocieszenie, jak chcecie. Na szczęście tylko minus sześć. Ale no i tak to jest dużo akurat, to jest mega dużo. W ogóle zaraz mam te sto pięćdziesiąt kredytów na max, bo wbijam max. I jestem, i chciałbym ją bardzo mieć. Dobra, to ja z moim friendem wbijamy to. Mhm. Dobra, jeszcze raz klikam, bo tam jakiś coś mi wyskoczyło, że wybór przeciwników chyba się nie zgadzał, czy coś. Dobra, mamy tu, no nie za przyjazne postacie. Uwierzcie mi, nie za przyjazne. Nawet widać po samych skinach też nie są przyjazne. W ogóle ta, w ogóle ta, ten, mój friend Bibi, no jest bardzo podobna do Barbie. No nie jest podobna, ale ma kolorystykę jak Barbie. Jeszcze lizaczkiem bije. <laughs> Lizaczkiem. Dobra, tam jest Crow z tym, Spike'iem. W ogóle to też, w ogóle dwie legendy, gratulacje. I dobra, tam jest ten Panda Pro i mister S. mister S, no? Musimy uważać najbardziej chyba na Spike'a i ten, no bo dużo zadaje. I co ja teraz mam zrobić? Co, co nie, że ja teraz muszę uciekać, bo jestem na środku najgorzej właśnie. Dobra, posiedzę w tych krzakach jak... No nie. A co ja teraz zrobię? Ja nic nie zrobię już. No nie! Bibi, proszę cię! Błagam cię, Bibi, proszę cię. Nie, nie.
Ile minus? Dzień jak co dzień, minus sześć. No i teraz stracone dwanaście puszek. No najgorsze. Dobra, wyrzucam, wyrzucę. Czemu się tak myli? Bo się tak stresuję. Dobra, wywalam ją. I gramy solówę. Bo soluwa jest łatwiej, bo na przykładzie jedna osoba się pokona i już. A nie jak, że trzeba dwie pokonać osoby i, i po drużynie. Bo nawet jedna osoba z drużyny może ten zginąć, a druga jeszcze może się trzymać i po dwunastu sekundach się zrespi. No właśnie, i dlatego. A tu tak nie ma. Tutaj w ogóle nikt się nie respi. W ogóle fajny skin do El Primo. Bo to był El Brown. No drogi skinek, chyba sto pięćdziesiąt gemów. Trochę drogo jak na takie skiny, a tam Funk na mnie czekał. No co Funk? No może Tima chciałbyś. No Tima. My przyjaciele może. Może my chc- może przyjaciele. Dobrze, on chce przyjaciel. Jakby nigdy nie wierzcie Spike'owi. Jak, jak chcecie się z kimś zaprzyjaźnić, na przykład z Spike'iem, z jakimś na solówie, to się z nim nie przyjaźniajcie, bo każdy Spike jest tak niehonorowy, że cię po chwili na przykład dead, pokonacie. A jest taki, w, w ogóle jest mała szansa, że jakiś Spike cię ten nie pokona. Jest mega mała. Oni też się teamują w ogóle. Co, co ten Mortis robi? On to robi taktycznie, jak dla mnie robi przed chwilą. Tak, tak chciał go niechcący yy, ten go walnąć i żeby ten El Brown myślał, że to no po prostu, że to nie jest, że nie chciał go bić. Eee, w ogóle muszę uciekać. Uuu, trochę może pouciekam w te krzaczki. W ogóle jeszcze nikt nie dednął? Jakim cudem? W ogóle jakim cudem? Jak ja właśnie będę ostatni, no to się rage'uję trochę, bo minus osiem pucharków. Ja muszę się z nimi teamować i żeby... Przepraszam, że się teamuję. No nie, a tu jeszcze Shelly. Ej, widzowie, widzicie, kiedy ma ulta? Czyli za chwilę. To oznacza, że mogę się uratować, ale oznacza to też, że tam jest Shelly. A to jest problem. Bo jak ja bym tam trafił na Szelkę, to ona by mnie pokonała. Bo tam jest Shelly, tam jest Shelly, co nie? Jeszcze nikt nie dednął. O właśnie, mówiłem. No jakim cudem jeszcze tylko pierwsza osoba dednęła. Rozumiecie to? Pierwsza osoba. Jak już jest cała mapa prawie w tym. Ale ci ludzie na serio się teamują fajnie. I to jest fajne akurat, to jest miłe. Dobrze, dobrze, o nie.
No i co ja teraz zrobię? Przecież ja versus sześć osób, versus w sumie wszyscy. Większość się teamuje, a większość nie. Dawajcie! Nie, ja chyba byłem szósty. Na pewno? No tak, szósty, widzowie, dajcie lajka, jak chcecie. No jak chcecie, dajcie suba, dajcie lajka. Bo ja już nie wytrzymam. Miał, brakowało mi pięć pucharków, a teraz mi brakuje dziewiętnaście. Dzień jak co dzień. Czemu to tak nie wbija się? Czemu w ogóle tak przegrywam? Właśnie najgorsze są sytuacje. Wyobraźcie sobie, macie na postaci już prawie tysiąc pucharków i akurat jak już wam nawet jeden pucharek brakuje, nie, musicie przegrać i tracicie, tracicie teraz puchary. To jest najgorsze. Napiszcie w komentarzu, jak mieliście to samo uczucie. Ja już właśnie tak miałem. Zanim jeszcze rano poszedłem do szkoły, to wbiłem siedemset pucharków, ale jak już wróciłem, to chciałem wbijać więcej. A okazało się, że byłem na minusie, <laughs> nawet o wiele. Tyle, ile wam mówiłem na początku. Jak niektórzy zapomnieli, ile to było, ale to chyba było czterdzieści pięć pucharków. No to dużo. Ja bym nie chciał tyle tracić. To też przez to, że mam go na Edgara na małą moc. W ogóle szacun dla mnie. W ogóle szacun dla was, jak dacie lajka albo suba. Dziękuję wam bardzo. Moje filmy się nie wybijają, ale dziękuję, że shorty mi się wybijają. Bardzo wam dziękuję. Tylko może bym podszedł pod filmy, bo to takie klasyczne trochę. Jak ten. Napiszcie w komentarzu, jak ten chcecie filmy, tak, żebym robił. Jak będę miał czas oczywiście. Dobra, sześć osób jeszcze jest. Ale to ładny skin do koletki. Aha, a tam Miko z jedenastoma cubami. No super. No się z nim zateamuje. Wiecie, co jest najlepsze? Jak się ktoś zateamuje z najlepszą, najlepszym, najlepszą osobą właśnie tu. Na przykład nikt tego Miko właśnie nie pokona chyba. Bo ten Miko ma każdego prawie na hita. A czemu akurat mnie? Czemu? Czemu akurat mnie? Ale on jest toksyczny. Bo zamiast ten innych atakować, to mnie chciał. No i co ten jeden pucharek mi? No nic mi nie da niestety. A może jutro wbiję te siedemset pucharków? No nie wiem, widzowie, nie wiem właśnie. Przepraszam, jak dzisiaj nie wbiję te siedemset pucharków, no ale ja po prostu padnę ze złości, bo tyle siedzę, żeby wbić to, ale już nie wbiję więcej. Ja muszę wygrać. Rozumiecie to, że tylko trzy razy będę miał drugie miejsce i mam te pucharki? Tylko trzy razy. A tam jest Rosa. Ja wam powiem, jak się tu respicie, to dam wam w ogóle dużą radę, bo jak tu się respicie, idziecie, to nie idźcie tam, bo tam ktoś, jakiś pewnie Leon albo lepszy chłop na was czeka, żeby wziął tego cuba, ale jest szansa, że tam kogoś nie ma. I ja to za szybko.
Jakby co, to nie ja. To nie ja. Ja tego cuba właśnie nie wziąłem. Co ja? Nie, ja tego nie wziąłem. To teraz akurat te cuby też nie wezmę. Jakby co, to ja tego nie wziąłem. Ja nic nie zrobiłem. Co ja? Nie, ja w życiu. W ogóle ta Roza. Ale ona ma idealny gadżet. W ogóle ona nam ułatwiła. Ona mi w ogóle ułatwiła. Dziękuję. Ta Roza jest fajna. Ta Roza jest fajna. Dobra, ją zdradzę, ja ją zdradzę, bo to... Hej, patrzcie, co ona mi zrobiła. Ona zrobiła mi taką fajną, ten... skrytkę. Ten Edgar chce się może teamować? Dobra. Ten boss. I boss jest srebrny boss. W ogóle jak dla mnie nie kupujcie, jak macie w planach kupić taki srebrnych skiny złote, to przypomnę wam, że nie opłaca się, bo po prostu dziesięć tysięcy hajsu. Tak dużo to jest. Jak się przestraszyłem, ten bas jest miły, dobry i wiem, że nie, nie zdradzi mnie, bo był, ode, był, ta, był we mnie dosłownie. Dobra. Patrzcie, on mnie nie zdradzi. On mnie nie zdradzi. On jest, on jest, on nie jest zły. On jest jakimś procentem Sigmą. I ja go nie będę, bo Stu, jak dwa razy ten walnie, to nie? To po prostu ma ulta. W ogóle chyba du dużo postaci ma swoje rekordy. Na przykład Stu właśnie wam powiem, że yy, najszybciej mu się ładuje ult. Walnie tylko jednym strzałem, dwa razy strzeli. No i oczywiście, że już to ma. Ten już, już ulta ma ogólnie. Nie, proszę was, proszę was. Błagam was. Nie róbcie mi tego. No nie, no co tu się dzieje, ale to jest zło. Co tu się dzieje, tu się nie da. Jakim cudem ja tu przeżyłem? Mam... E, wiecie, że ja stąd już nie wyjdę akurat. Czy tam będzie mała szansa, że stąd wyjdę? No, tak jakby dało się, ale w sumie nie, nie dało się, bo jak patrzę na to, to się nie dało. Nowe dwanaście puszek. Rozumiecie to. W ogóle patrzcie, ile mi mastery zabrakło na ten. Na, jak to tam, sre, na sre, Srebro trzy na Edgarze. To w ogóle będzie pierwsza postać, w której będę miał siedemset pucharków. Dosłownie, bo na, na Leonie mam sześćset trzy. Ale mam go mega wymaksowanego. To, mu, bo to jest moja ulubiona postać. Pewnie możecie być ciekawi, czemu nie używam Leona, a czemu Edgara, bo przypomniałem sobie, że Edgar jest mega dobry na blisko, ale mega słaby na daleko. W sumie tak się użyłem z kolegą. No i tak jest już. Tak to zostało. Więc no.
Oho, to chyba Bonnie jest. Co nie, Chester, Chester, nie, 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 ile? Nie! Ale to boli, wiecie, jak to boli? Dobra, widzowie, ja chyba tego nie wbiję dzisiaj, bo ja, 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 ja już taki zły jestem. Przepraszam, jak dzisiaj tego nie wbiję, ale postaram się jutro wam to nagrać. Jak wbijam te puszki. Na razie, widzowie, miłego dnia. Szczęśliwego, wesołego roku. No mi coś nie dopisuje ten Edgar. Pa, widzowie.